Yy, witam wszystkich na kolejnym odcinku z gry Pet Simulator X. Wyszedł nowy update. Akurat mi się wszystko zacina. Znowu jakiś szalony ktoś jest. Najpierw to ja chcę zobaczyć, czy wbiłem na serwer. O, jest snajperem. Dobra. Dobra, czekajcie chwilę. I w ogóle czemu ja dostałam jedenaście tej monet, tych najnow... O, znowu dostałem, patrzcie, dostałam teraz dwadzieścia sześć monet i zostało dodane do... Powiadomienie. Do aktualizacji zostało dodane Patrykowy jakiś event, świat, nowa waluta i czemu wszystkie domy są zielone. Yy, zwierzaki nowe, jajka, jakieś duże, takie gigantowe, kolorowe, jakiś event, czyli rainbow, lucky bloki znowu wróciły trzeci raz, dwa razy lucky event, no właśnie widzę, Power Leaderboard, Bug Fixes i aktualizacja o jedenastej czasu C S T, czyli godzinie osiemnastej naszej. Dobra. Zobaczmy, co tu się pozmieniało, co to ma być? Rap? Power, a rap. A czemu to są jakieś gwiazdki? A, bo to są kryształy. Kto ile ma najwięcej kryształów? Żebym był na topce, muszę mieć trzydzieści siedem trylionów? Ja mam sto milionów. A sobie założę tutaj sobie zwierzaka. Emerald. Gdzie? Ja sobie tutaj, bo tak na razie nie farm. Dobra. Niech mi... A fajne, najlepsze jest to, że dwa miliardy mi zbierze za sześć godzin. A jak już założę więcej, to nie daj mi dodać. pięćdziesiąt pięć. Zalniki. dwa miliony. Dobra, zrób mi dwa miliardy. Emerald. Muszę czekać sześć godzin. Straciłem pięć trochę. Ale w następnym odcinka to jeszcze tam wrzucę wszystko i odbiorę to sobie tak jutro. Bo się dziwię, czemu wszystkie budynki są zielone i wiponi. O, redeem. Są takie dziwne redeem. O, są laki. O, zielony nawet. Tysiąc dostałem. Jezu, ja muszę na A dać. Nieraz farmię tam w hardkorze. To mi F X wyłączy. Sending R. Ale płynne sześćdziesiąt F P S mam. A założę sobie statystyki. Yy, nie to.
Do końca. Ale nie mi... Ja pierdzielę, czemu mi to zahashtagowało? W ogóle tam chyba coś pisze. To tu. What's up? Tego nie było. The apage of frequent auction price. Total value of player inventory. Player inventory. No ja mam zero. Ja dam lajka. Jeden, jeden pet. Pet lajka. Ja nie pamiętam jak... Co? Sobie tutaj sobie podam lajki. Bo nie, nie, na niektórych nie mogę dać. O, Rigi. Na H C się otwiera, no. Idziemy na event, tylko nie wiem jak... Aha, tu jest armata, ja jeszcze tam nie byłam ostatnio. Rączka, pokaż się! Ten event. Około S T Patrick Event. Zobaczmy, nie. Fin, finish quest pierwszy, brak quest pierwszy, brak coś tam, coś tam, finish quest drugi, ciekawe ile tu są jajka. Matko Boska, czemu po czterdzieści tysięcy? A to nie da się farmić. Bo to nie jest do farmienia kraina. O, dzięki za teleport! Tylko muszę iść na shopa. Ty, idziemy na najnowszą krainę. Dźwięk wyciszyło. Ile na tiku? pięć milionów! Ja pięć... Ty to tam jajka od razu! Czemu takie tanie są? Nawet nie wiem, ile one mają mocy. Powiedz mi, czemu ja do pięć na tiku dostaję. Patrzcie, jak dam tu. A ja w miliardach strzelam już teraz. Nawet ten Baker mi nie pomoże. jedenaście minut. A tu, bo tu jest więcej coinów. Tu pewnie więcej dostanę, bo to też są jakieś coiny. Mam prawie sto mil... Nie, nie. Ale czy tak, czy tak, to jest i tak cud.
Pójdę sobie tutaj na ten, na Kata Worlda, bo tam szybko się wszystko rozwala. Zobaczymy, ile dostaniemy tych. Tych wszystkich łonych, ale tu gości w farmie, to jest bez sensu. Jezus Maria, czego aż sto milionów dostałem? Dziwny to. Coiny. Dodatkowe. Jezus Maria, co tu się dzieje? Mi się wszystko zacina nawet. I pół miliarda! I robimy opening. A co ja w ogóle mogę zrobić w tym tym, w tym Patryku? Bo skarż, zebrałem <laughs> pół miliarda! Nie dziwię, że się... Czemu ja się tu pojawiłem? Otwieramy to i tak pięknie. Patrzcie, robimy nieskończony opening. Zobaczmy sobie, co nowego jajka. Lopez coś tam ca, dwieście pięćdziesiąt C. sto trylion. To jest basic czy rare? Muszę to zobaczyć. Rare z poprzedniego eventu było dwieście dwa tryliony, ale możliwe to, że mam pierwsze jajko. Dobra, potwórzmy sobie tak kilka razy autopetem. Nie ma fajnych petów. To jest to, że w tej krainie jest to jakby shopy tylko. Co to jest Clover Coins? Jest triple coin. Czemu to nagle po pięćset robuxów jest? Tu podrożało. sto boostów! Czemu to jest takie tanie za trzydzieści robuxów? Patrzcie na to, ja to mogę wziąć. A dodał mi aż sto boostów. Ty, co zrobili z tym Pet Simulatorem? No co jest grane? W ogóle kiedyś mi brakowało dwieście coinów, znowu mam razy sto, bo tego nie używam. Najwięcej to Ultra Lucky, tego to się w ogóle nie liczy.
W ogóle nie straciłem monet. Miałem czterysta ileś tam milionów, mam czterysta ileś tam. Ja z tym nie mogę, dobra. I idę sobie co robić? Niszczyć clover coiny. Było sto pięćdziesiąt, bo zniszczyłem, dostaję dwie monety. Ja wiem, te zielone monety trzeba niszczyć. Dobra, to lecę. Widzimy się jak zniszczę. A ile ich? Aż sto pięćdziesiąt. Widzimy się jak... Bo teraz będę po, nie dość, że po każdej krainie chodził i tak wszystko, to, to jeszcze muszę sto pięćdziesiąt takich. No, przez to, to po pierwsze to się będzie pół godziny mi rozwalało. Po drugie... Po drugie nie wiem co. No nie, ja chciałem co innego. Aż mi się Roblox przebił. A ja w poszukiwaniu coinów. Już wszystko porozwalałem. Teraz idziemy tu. Hmm. Niech komuś, komuś zostawię, ja po prostu... Bo nie mam magnes, dlatego dostaję monetki. Idę sobie na ludny świat, na ostatni ludny świat. Już niech nigdzie nie będzie, to patrzę ile zdobyłem tu. Bierzemy sobie na nowy świat. Co tu się dzieje? Przecież to będę rozwalał dniami i nocami. Dobra, idziemy sobie i zobaczmy, ile jeszcze mi zostało. Jak to będzie szybko i zrobimy to jeszcze na, na tym, na streamie. Ja się tego rozwaliłem. Finish quest jeden, finish quest dwa. Ja bym musiał to odblokować, no a to co jest? Aha, do spawna. Nic. Muszę potwierać sobie te jajka i poprzerabiać sobie na Dark Mattery po prostu, bo i tak już wiem golden. Czekaj, czekaj, czekaj! O, Rainbow! To zrobimy tak. No, delete chcę! Gold Pet, legendary, legendary. To dobra, lecimy. Macie panikę, ja biorę Dobra. Jeszcze zobaczę, czy wzięło, to nie. Tymczasem w tle zobaczcie, tam busty wyłączone i, i to czy tak, czy tak, to ja i tak <laughs> sześćdziesiąt dziewięć nawet jest. Sam tego peta czego nie zostało. Nie, ten jest najlepszy. Ja nie wiem, chyba to miałem. Zaraz tyle. Poświęcić kościoła, kościoła jest sport, sport. No i... Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Gdzie to jest? O kuźwa, co to jest? Ale mi się zacięło wszystko. Lecimy, let's go. Szybko! O Jezus, wielka skrzynka, dawać ją single czy all? Bo mam all. A nie, na skipa mam all. Zapomniałem. To będę rozwalał, to jest mniejsza skrzynka. Zamiast... Aha! Ja rozumiem, muszę rozwalić tą skrzynkę, żeby odblokować kolejną. Dobra, widzimy się, jak będę kolejną skrzynkę rozwalał, bo to była trwa. A nie ma. To czemu to się tak zaczyna? Jezus, co to ile tych boostów? Aż nic nie słyszę. I siedem kół. Po co mi tyle kół? Skoro maksymalnie można mieć jeden kół. Znaczy sto trylionów jeden kół. I kiedyś dostałem C. Dalej tego nie zmienię. Gdzie są te wszystkie? Aż na V I P-a prawie weszło, ja V I P-a nie odebrałem. Słuchajcie, Jezus Maria, znowu się zacina wszystko. Ile tu boostów mam? W ogóle dwieście zero. Ta skrzynka w ogóle ma więcej, bo poprzednio miała pięćset czy coś takiego, a to ma sześćset i jeszcze nawet połówka nie jest. Czy może mi się to kur... Bo to drażni. To mega drażni. Ale nie wypadaj poza mapę. Nie, nie, nie. Gra mnie nawet gra mnie strasznie. Ile jeszcze tych skrzynek? Ja chcę tylko odblokować jajko i przełączymy się chociaż jedno jajko, żeby było kilka jajek.
Tych skrzynek było pięć, co nie? Ja rozwalam trzecią. To jeszcze jedna będzie potem, co się pojawi. No i co? No coraz to więcej, to to mam już tysiąc pięćset kwadrylionów, czyli jeden kwen. Sorry! Półtora sekstrylionu. Czyli taka oto liczba, mega duża. Jest to to po prostu, żeby ten... Oni się widzieli, bo jakbym dał taką małą, to by nic nie było napisane. I uwaga, miliard! Dobra, widzimy się, jak będzie około tysiąc, pokażę wam dopiero, jak będę kończyć ostatnią, bo po prostu ja nie wytrzymam zaraz, bo nie wiem, czy to jest ostatnie, czy jeszcze jednak się pokaże, jak jeszcze jedna to zbieram. Na tamtej nawet nie wiem, nawet nie zrobię tego, pewnie muszę walić skończyć podręczną Robloxa znowu. Bo no mówię, że to jeszcze że wchodzić podręczną dawaj na tą skrzynkę. Robi tak Roblox, że że to miejsce zajmuje, tylko nie tyle co na ten. Mam nadzieję, że to ostatnia już skrzynka. Coś się tam nie chce pojawić. Czekaj, czekaj. Czy jest garnek, czy jeszcze jest jeden ten? Ostatni. I garnek będzie. Tak! Widzimy się, jak będę rozwalał ostatnią skrzynkę. Ta ostatnia na pewno będzie miała dwa i pół sekstryliona, bo to ma jed-, dwa sekstryliony skoro. Widzimy się, jak będzie miała ta ostatnia i będę kończyć, bo to, bo to pewnie będzie około pół. O Jezus Maria, co to za dźwięk. I zaś wszyscy poszli tam. A to, to, a to też jest fajny sposób, żeby te robić chory Boże. A nawet nie wiem, ile to ma. To ma pewnie hardkorową liczbę. A pięćdziesiąt Q D, e, Q D to mogę sobie rozwalać. Muszę zobaczyć, że mają jajka. Nie dawaj mi tego! Ja nie chcę Q D. A dobrze mówiłem, to jest Q D teraz. Uwaga, jajko. Nie wiem, czy ktoś ma, miał tu dwa jajka. Chyba mi się wydaje, że ktoś ma dwa jajka. Największa jest szansa na epika. Są legendy, legendy. Chyba, że nie, to jest mityk i huge pety. Aż trzy huge pety? A sekreta nie ma. Tylko załączę sobie lucky. Super lucky i tego, co mam trzysta czterdzieści. Sobie zrobimy autopetaczek. Jakie mam ustawienia? No dobrze. Legendarek nie. No epiki, bo to jest bez sensu. Masz tyle szczęścia, a to nawet nie jeszcze mam opóźnienie serwera. Co za... Ja serio mam wszystkie laki załączone i lepiej mi się.
No w końcu. Myślę, że tylko jednego peta zebrałam z tego jajka, bo resztę mi usuwa, bo są epiki. Najgorsze są te linki. Co tu się stało, ty tak stało? Teraz jeszcze chwilę. Jezu, ja mam dziwny dźwięk w odcinek zawsze. Nic, nic pożytecznego. Dobra. Nic niepożytecznego, to mam takie coś na streamie. Czy coś. Jutro tutaj. A to mi tak lepiej. A to dalej nie rozwala. I w ogóle ile ma legenda? Znaczy mi... O jeden Q! To tyle co Rainbow Legenda. Prawie tyle co Rainbow Legenda. A to jest zwykły mityk. Wcześniejszy zwykły miał siedemset T. Teraz ma jeden Q. Jaki enchant? A, główny. Ciekawe, ile goście by to zna. Waluty sobie się nie... Zresztą, tak jest tyle.